O tym, że jesteśmy ponad stuletnią szkołą, wiedzą prawie wszyscy, ale staramy się być również szkołą nowoczesną. Jesteśmy otwarci na potrzeby naszych uczniów. Nasza wieloletnia współpraca z AGH w Krakowie zaowocowała udziałem w projekcie Małopolska Chmura Edukacyjna. W najbliższym czasie będziemy mieli otwartą nowoczesną salę audiowizualną, w której będą lekcje odbywały się na zasadzie wideokonferencji. Będziemy łączyć się ze studentami na AGH.
Pierwsze Liceum Ogólnokształcące w Chrzanowie jest najstarszą szkołą ponadgimnazjalną w powiecie. Jej początki sięgają 1911 roku. Kilka lat temu budynek wyremontowano, a obok wybudowano nowoczesną halę sportową. Odremontowano także korytarze i wiele sal lekcyjnych.
Szkoła ma stuletnią tradycję, czyli to już jest jakby jedna wielka perspektywa, która nam pozwala się rozwijać. Jest bardzo dużo nauczycieli, którzy również są wysoko wykwalifikowani i naprawdę potrafią przekazać wiedzę.
Mamy możliwość tutaj wykształcenia swoich zainteresowań, które potem możemy rozwijać naprawdę na wiele sposobów.
Nauka odbywa się w świetnie wyposażonych pracowniach biologicznych, historycznych, informatycznych. W bibliotece można skorzystać ze stanowisk komputerowych i bogatego księgozbioru. W nadchodzącym roku szkolnym powstanie klasa dwujęzyczna, w której drugim językiem wykładowym będzie angielski. Od kilku lat szkoła pnie się coraz wyżej w rankingach liceów. Warto ją wybrać, bo dobrze przygotuje do matury i do wymarzonych studiów. W 2014 roku powiat chrzanowski planuje termomodernizację kolejnych szkół. Budynku dydaktycznego i warsztatów w Powiatowym Centrum Edukacyjnym w Chrzanowie, Zespołu Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini i budynku Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Chrzanowie. Powiat stara się o dofinansowanie na ten cel z Wojewódzkiego i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
W 2013 roku powiat chrzanowski otrzymał certyfikat Samorządowy Lider Edukacji w ramach ogólnopolskiego programu certyfikacji gmin i powiatów Rzeczpospolitej Polskiej. Wyróżnia się osiągnięciami w dziedzinie rozwoju oświaty, propagowaniu wysokich standardów edukacyjnych i budowaniu podstaw gospodarki wiedzy na poziomie lokalnym.